Witam, witam. Kolejny raz na rybkach. Dzisiaj będziemy próbować złapać okonia. Strasznie się stęskniłem za tą rybą. Dawno nie złapałem żadnego fajnego okazu, dlatego dzisiaj postanowiłem głównie nastawić się na okonia. Używam małych przynęt. Głównie będą to blaszki, jedynki, ale także małe gumeczki. Zobaczymy, co tam najbardziej okonkowi przypasuje. Troszkę woda taka jest, powiem Wam, dzika, gdyż jest strasznie obrośnięta. No ale nie zrażam się, okoń lubi takie warunki. Zobaczymy, może nie będzie tak źle. Jeśli będzie oczywiście źle, no to się gdzieś przeniesiemy, także serdecznie zapraszam. Zobaczcie, jaki ładny malaszek, nastroszony. Taki wielgus. Nawet jeszcze nie garbaty. No ale jest okoń? Jest okoń. Także lecimy dalej. Meps póki co się sprawuje. Coś jest. W nowej miejscówce, drugi rzut. I coś jest. O, jest ładny okonek. O to chodziło. O takie okonie nam chodziło. Zobaczcie, jaka piękność. No, pokaż się ładnie. To jest taki okoń, o jakiego właśnie nam chodziło. Zobaczcie. Piękny, garbaty. Wziął od razu uderzył na blaszeczkę zachłannie, jak to właśnie zwykle robi okoń. Proszę bardzo. Taki piękny, taki piękny garbusek.
No i jest dobrze. Zmiana miejscówki i już to wygląda zupełnie inaczej. Jest maluszek. Tym razem już nie okonek, ale taki zwierzak. Maleństwo szczupaczek. Dwudziestak. Mięsisty dwudziestak. Prawdziwy potwór. Szczerze mówiąc, myślałem, że mały okoń. No ale jak miał walczyć, prawda? Jak był takich rozmiarów. Się teraz porobiło same malce, żeby tu się za bardzo nie uszkodzić tylko. Ale ładnie to wygląda. Tylko się nie wierć, koleżko.
Taki malaczek na gumeczkę. Zmieniłem już z blaszki, bo troszkę niewygodniej i się trafiło maleństwo. No niestety, no nie lubię tego mówić, ale już nic nie bierze. Także dzień ogólnie fajny, parę okonków wpadło, także nie najgorzej. No, jeszcze miałem ochotę na coś większego na sam koniec, no ale jak nie bierze, to nic nie mogę na to poradzić. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam na kolejne i pamiętajcie, subskrybujcie kanał.